Jeśli inwestujecie w reklamę social media produktową i te produkty Wam się nie sprzedają, to być może popełniacie błąd, o jakim wczoraj się dowiedziałem wśród jednych z moich klientów, który do mnie zadzwonił i proste pytanie: Michał, czy jesteś w stanie powiedzieć, dlaczego moje reklamy na Facebooku, TikToku nie działają? Więc ja nie obsługuję od strony marketingowej, bardziej tutaj od technicznej strony sklepu, więc zadałem mu kilka prostych pytań. Aha, jeszcze powiem Wam, że to jest branża meblowa, ale myślę, że to, co usłyszycie, nie jest powiązane z branżą. Tutaj akurat jest to jeden z większych polskich sklepów w U K, więc mają dosyć spory stok, duży, dużo inwestują w reklamę, a mimo tego sprzedaży za bardzo akurat z tego kanału nie ma. Więc żyją tak od lat, ponieważ sprzedają głównie w innych kanałach, to zawsze gdzieś ten, ten marketing na social media był robiony jakoś partyzancko. No i tutaj szef się w końcu, nie wiem, zdenerwował i, i <laughs> poprosił o jakieś wyjaśnienia, czemu to tak jest, że jak coś wrzucają na social media, no to coś tam się sprzeda, jak nie wrzucają nic, to się po prostu nic nie sprzedaje. Więc podpytałem go, co dokładnie robią, no i okazało się, że tak, robią fajne filmiki na TikToka, zobaczyłem je, robią filmiki na, na Facebooka, wrzucają, na Instagrama, pokazują te meble, jak się otwierają, więc wszystko to, co klienci chcieliby widzieć, więc według mnie całkiem okej. Ale no, tak jak mówię, jest reklama, coś się sprzeda, nie ma reklamy, nic się nie sprzedaje, więc zapytałem go o te produkty, co to są za produkty, no i to, co usłyszałem, troszkę mnie zdziwiło, bo okazało się, że oni promują wyłącznie produkty, które im się nie sprzedają. I tu pewnie myślicie, no, no to chyba dobrze, nie? Skoro coś się nie sprzedaje, kupujemy reklamę w social media i te produkty się jakoś tam sprzedadzą. No i one jakoś tam się sprzedawały, ale nie ciągnęły za sobą niczego innego. Reklamy wyłączone, nie ma sprzedaży, więc gdzie tu jest błąd? Zobaczcie. Myślę, że każdy, każdy z Was rozumie, że jeżeli wrzucamy coś do social media, czy to jest coś płatnego, czy to jest organicznego, to jeżeli ludzie na to reagują, szerują to, dają komentarze, cokolwiek, klikają, otwierają ten post, to dostajemy większy zasięg. No to jest chyba dzisiaj oczywiste dla każdego. I teraz jeżeli Wy macie brzydkie produkty, ja je nazwę brzydkie, no bo meble pewnie są po prostu brzydkie, mogą być, nieużyteczne, niepopularne, nie? Jeżeli takie produkty, kupujecie im reklamę, to te reklamy nie dostają żadnego zasięgu dodatkowego. One dostają zasięg, za jaki zapłacicie, no a social media, przynajmniej w teorii, tak to wszyscy, wszyscy wiemy, że jeżeli coś jest niepopularne, zasięg jest mniejszy, nie? I teraz stawki za takie reklamy idą do góry, gdzieś to tam trafia, coś się sprzedaje, ale nie jest to w ogóle, to się po prostu nie opłaca, ponieważ reklama jest zbyt droga, zbyt mały zasięg, no i, i, i to po prostu nie działa. I teraz dlaczego nie warto produkować, jakby promować takich brzydkich produktów? One nie dostają zasięgu. A teraz zobacz, jeżeli wy promujesz produkty, które tobie się aktualnie dobrze sprzedają, oczywiście musisz ich mieć pod dostatkiem, wiadomo, że jak to jest jakaś limitowana seria, to nie ma sensu, nie?
Ale masz produkty, pewnie każdy z Was ma gdzieś tam jakąś serię produktów, typ produktu, który zawsze się sprzedaje, nie? To teraz zobaczcie, jeżeli taki produkt wypromujecie na social mediach, to jest znacznie większa szansa, że ten produkt się podoba. No skoro się sprzedaje, to musi się podobać. I teraz myślę, że nieraz widzieliście, że jest jakaś, nie wiem, szafa i w komentarzach pełno ludzi podczepia innych, hej, sprawdź tą szafę, zobacz to. To jest właśnie przykład produktu, który jest po prostu ciekawy i teraz, jeżeli Wam się uda puścić taką reklamę, gdzie zobaczycie takie właśnie reakcje, to ja nie mówię, że to mają być miliony, po prostu jakiekolwiek reakcje pod tymi waszymi płatnymi postami, czy nawet organicznymi, to taki post wiecie, że on działa i trzeba na niego dać, trzeba po prostu go podpłacić, zwiększyć budżet i ściągnąć ruch na sklep. Następnie, jak ściągacie już ten ruch, pamiętajcie, że to jest znacznie tańszy ruch wtedy, bo on dostaje organiczne zasięgi. To na karcie produktu pod tym produktem pokazujecie te produkty, które chcielibyście no, wypchnąć. Po prostu delikatnie sugerujecie, że macie jeszcze takie produkty. I zobaczcie, jakie to ma korzyści. Nie dość, że macie tańszą reklamę, ona przyciąga więcej ludzi, zwiększa wam sprzedaż tego jednego produktu przynajmniej, a przy okazji pokazujecie te produkty, które wam się nie sprzedają i one też się w jakimś stopniu zaczną sprzedawać. A finalnie po prostu rezygnujecie z tych produktów i jak macie jakieś topowe, to nie, nie wiem, bo, bo tutaj też później pogadaliśmy, że a, bo to jest sklep meblowy, to powinniśmy oferować wszystko. Według mnie takie czasy już się skończyły. Klient już nie ma czegoś takiego, że jak klient kupi, nie wiem, sofę w tym sklepie, to on kupi tam stół i krzesło. No to się już prawie nie zdarza. Oczywiście jak coś mu się akurat spodoba, to kupi, ale zazwyczaj klienci mamy dzisiaj taki wybór, że kupią to tu, to tam, a to jeszcze w innym miejscu. Z tego, co, co nawet, nawet mi ten klient powiedział, że potrafią kupić sofę, a poduszki gdzie indziej, bo te im się nie podobają. Więc ja bym się już tym kompletnie nie jakby zajmował, że muszę mieć cały asortyment, bo to jest nie wiadomo jaki duży sklep meblowy. To nie ma sensu. Lepiej wrzucić, sprowadzać produkty, które po prostu są popularne, które są teraz trendy, które działają, niż zapychać się całym stokiem. Mam nadzieję, że coś z tego sobie tak każdy z Was tutaj wyciągnie. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!